Kolejny temat w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań. Polska pod pręgierzem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej po karze za Turów dostaliśmy, proszę Państwa, kolejną w wysokości 1 miliona euro dziennie. Czy Polska ma prawo do reformy wymiaru sprawiedliwości? Czy rząd powinien poddać się szantażowi TSUE? O tym rozmawiam już teraz z naszym kolejnym gościem, publicystą, prawnikiem, mecenasem Mikołajem Drozdowiczem, którego bardzo serdecznie witam. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Po karach nałożonych jednoosobowo za Turów, to warto też podkreślić i przypomnieć, mamy kolejną próbę przystawiania do głowy pistoletu przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który nałożył na Polskę karę w wysokości, jak wspomniałem, 1 miliona euro dziennie za niezlikwidowanie Izby Dyscyplinarnej. Moje pytanie jest takie, jak powinniśmy traktować te próby szantażu, ja pozwolę sobie je tak określić, nawet odkładając zupełnie na bok te nasze patie, sympatie, antypatie polityczne. Chodzi o czysto kwestię prawną i logiczną,
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja bardzo sobie cenię swoją niezależność, także staram się zawsze argumentować w sposób rzetelny i bardzo precyzyjny, co oczywiście w pracy prawnika jest, myślę, że przede wszystkim cnotą. Natomiast oczekiwałbym tego nie tylko od siebie, ale także od wszystkich innych prawników, którzy na ten temat się wypowiadają. Pozwoli pan, że tak trochę ogólnie rozpocznę, ale wydaje mi się, że od ogółu do szczegółu to jest akurat dobra koncepcja każdej wypowiedzi. Otóż ja mam takie przeświadczenie, że no, prawo jest w sumie dosyć ścisłą dziedziną życia. Jeżeli prawnik mówi, że coś się komuś należy, ktoś coś może, ktoś czegoś nie może, ktoś ma jakąś kompetencję, to zweryfikowanie tego, czy on mówi prawdę, czy też się z tą prawdą mija, jest o tyle proste, że zawsze się można odwołać do tekstu aktu prawnego. To nie jest żadna wiedza tajemna, no bo teksty prawne są przecież publikowane zgodnie z zasadą promulgacji wszelkich tekstów prawnych i to dotyczy zarówno prawa krajowego, jak również prawa Unii Europejskiej.
czyli konstytucji.
Jeżeli na to w ten sposób spojrzymy, to właśnie kierując się tymi zasadami rzetelności i uczciwości, trzeba sobie jasno powiedzieć, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie ma absolutnie żadnych kompetencji do tego, żeby badać kwestie dotyczące polskiego wymiaru sprawiedliwości, w szczególności kwestie dotyczącą organizacji, ustroju polskich sądów, ale także, bo to też przecież w tym orzecznictwie nieszczęsnym TSUE pojawia, kwestia statusu polskiego sędziego, to znaczy kto, według jakich zasad, na jakiej zasadzie, według jakich procedur zostaje według...
Czyli rozumiem, że nie tylko nie ma prawa oceniać, ale a to tym bardziej, jak rozumiem, <laughs> też jakiś kar nakładać, tak?
No, oczywiście, że tak, no do tego właśnie zmierzam. I żeby nie być gołosłownym, ponieważ tak jak powiedziałem, cenię sobie precyzję wypowiedzi, to chociaż się umówiliśmy z panem redaktorem przed programem, że nie będę zbyt za wiele tutaj mówił, jeżeli chodzi o samą tą nomenklaturę prawniczą, to jednak wydaje mi się, że niezbędne jest, żeby zacytować przynajmniej dwa przepisy Traktatu Unii Europejskiej, no bo Zewsząd słyszymy różne opinie, natomiast tak jak mówię, zweryfikowanie tych opinii jest możliwe tylko i wyłącznie przez odniesienie się do tekstu aktu prawnego. Artykuł 4 ustęp 1 Traktatu o Unii Europejskiej mówi tak. Zgodnie z artykułem 5 wszystkie kompetencje nieprzyznane Unii w traktatach należą do państw członkowskich. A artykuł 5 mówi tak. Granice kompetencji Unii wyznacza zasada przyznania. Wykonywanie tych kompetencji podlega zasadom pomocniczości i proporcjonalności. To jest ustęp pierwszy tego artykułu 5, a ustęp drugi mówi tak. Zgodnie z zasadą przyznania Unia działa wyłącznie w granicach kompetencji przyznanych jej przez państwa członkowskie w traktatach do osiągnięcia określonych w nim celów. Wszelkie kompetencje nieprzyznane Unii w traktatach należą do państw członkowskich.
Czy wymiar sprawiedliwości jest tymi kompetencjami?
Nie jest i to jest podstawowy zarzut, który ja kieruję do wszystkich prawników, którzy twierdzą inaczej. To znaczy wydaje mi się, że oni opowiadają bardziej nie o prawie, tylko o swoich wyobrażeniach na temat prawa. Jeżeli mamy tego rodzaju ogólny przepis, no to jest przecież jeden z fundamentów w ogóle porządku prawnego Unii, relacji między kompetencjami a Unii, a państw członkowskich, które traktat Unii określa, to nie ma w zasadzie żadnej możliwości wobec tak brzmiących przepisów traktatów, żeby kompetencje jakiegokolwiek organu Unii dointerpretowywać. To znaczy, jeżeli jest zasada wyłącznego przyznania, wyraźnego przyznania, to tylko i wyłącznie te kompetencje, które są wprost przyznane w traktatach, mogą być przedmiotem zainteresowania, działania organów Unii, w tym także TSUE. Jeżeli coś nie jest tam przyznane, to nie wolno tego wyinterpretowywać, no bo temu sprzeciwia się artykuł 4 i 5.
No to skąd mamy do czynienia z tym, co mamy?
No, panie redaktorze, mi się wydaje, że to nie jest dyskusja o prawie, tylko to jest dyskusja o polityce i o ideologii. Bardzo wielu prawników dzisiaj, tak jak już wspomniałem, nie opowiada na temat prawa, tylko w pewnym sensie manipuluje opinią publiczną, zwłaszcza jeżeli posłuchamy niektórych gości w takich redakcjach właśnie TVN, TVN24 czy Gazeta Wyborcza, to okazuje się, że tam w istocie nie ma dyskusji o prawie.
Jednak.
Tam jest dyskusja na temat ideologii, na temat wyobrażeń niektórych osób na temat prawa. Jak powiedziałem, prawo jest bardzo ścisłą dziedziną życia, a prawnik zawsze ma obowiązek wskazać podstawę prawną swoich sądów. No więc jeżeli ktoś mówi tylko i wyłącznie o tym, że tam naruszona jest zasada praworządności, że tam, prawda, demokracja jest zagrożona, tam różne takie argumenty się pojawiają.
Tak, no właśnie.
Szczerze mówiąc, to jest genialne w swojej prostocie, ale jednocześnie za tym nic nie idzie. No to są takie wypowiedzi, które można do wszystkich.
No ale kary są nałożone i jeszcze jesteśmy straszeni, że będą naliczane tak długo, dopóki rząd nie wykona tego, co sobie życzy TSUE.
Moim zdaniem jest to problem bardziej polityczny, aniżeli prawny. Natomiast
A czym jest Izba Dyscyplinarna, o którą toczy się póki co ten spór? Pytanie, czy za nim nie pójdą kolejne takie dyrektywy, prawda?
Izba Dyscyplinarna jest jedną z jednostek organizacyjnych Sądu Najwyższego. Ja powiem szczerze, że nie jestem szczególnym entuzjastą akurat tego rozwiązania, ale to jakby nie ma nic do rzeczy w kontekście sporu z Unią Europejską, dlatego że nawet jeżeli ktoś krytykuje Izbę Dyscyplinarną czy jakiekolwiek inne rozwiązania w prawie krajowym dotyczące sądownictwa, to przecież ma do tego prawo, tylko tu nie chodzi o to, czy my krytykujemy, czy nie Izbę Dyscyplinarną, tylko chodzi o to, czy to dokładnie o to chodzi.
Oczywiście. Czy traktaty unijne pozwalają TSUE na reformowanie systemu sprawiedliwości w Polsce?
No nie pozwalają, dokładnie tak.
Mhm. Czy Polska wobec tego, to jest trochę chyba bez podstaw tutaj już takie pytanie stawiane, ale w tym sporze o wymiar sprawiedliwości powinna ustępować, wykazać jakąś dobrą wolę, czy nie, w obawie o to, że za tą obecną decyzją pójdą kolejne?
Panie redaktorze, moim zdaniem establishment unijny, który nie ma nic wspólnego ani z demokracją, ani z praworządnością, w istocie to jest pewna kasta ludzi, która realizuje pewną ideę i została postawiona na określonych stanowiskach w ramach pewnego układu politycznego w Unii Europejskiej. W istocie ta grupa ludzi, także sędziów Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, działa w warunkach pewnej tymczasowości. Tak mi się przynajmniej to wydaje, dlatego że trzeba pamiętać i chciałbym zaapelować też do wszystkich poznaniaków w tym mieście, jak wiadomo, pewnie większość głosuje na Platformę, czy na Hołownię, czy na Lewicę. Chciałbym zaapelować do wszystkich poznaniaków o przywrócenie takiego etosu poznańskiego, chociażby w debacie publicznej, to znaczy, żeby zejść trochę z temperaturą, obniżyć trochę temperaturę emocji, żeby tak, odnosić się do faktów, odnosić się do meritum i do zdrowego rozsądku.
I odnosić się do faktów.
Otóż drodzy poznaniacy, tak, drodzy poznaniacy, przedstawiciele inteligencji, wolnych zawodów, przedsiębiorcy, ci wszyscy z was, którzy głosują na Platformę Obywatelską.
Bez względu na sympatie polityczne po prostu.
Otóż ja zwracam się z takim apelem, żeby jednak trochę powściągliwiej traktować te kwestie, bo przyszłość Unii Europejskiej, także Polski w Unii, nie zależy ani od nas, ani nie zależy od TSUE, ani od Komisji Europejskiej, ani też nie zależy nawet, chociaż pewnie oni bardzo by chcieli, żeby zależało od rządu w Berlinie, tylko zależy od czegoś zupełnie innego.
Od czego?
Od przyszłorocznych wyborów prezydenckich we Francji.
No ale tam, jeśli już pan wywołuje i przypomina Francję, to tam kandydaci na urząd prezydenta, który właśnie chyba w kwietniu przyszłego roku mają się odbyć, no popierają tutaj w całej rozciągłości, można <laughs> powiedzieć, stanowisko Polski i mówią, odnoszą się do tych prawnych niuansów, że to Polska ma rację w tym sporze.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
No więc co by to oznaczało?
Właśnie to miałem na myśli, mówiąc, że przyszłość Unii jest dzisiaj w rękach Francuzów. Dlatego, że o ile można sobie wyobrazić jakieś pokrzykiwanie, pohukiwanie na Polskę ze strony TSUE, to trudno mi sobie wyobrazić, żeby wobec jednak całkowitej, wydaje się, zmiany orientacji politycznej we Francji, przynajmniej w tych relacjach z Unią Europejską, było to możliwe. To miałem na myśli, mówiąc o pewnej tymczasowości. Pan redaktor już powiedział o tym właśnie przed chwilą, że w zasadzie poza urzędującym prezydentem Emmanuelem Macronem, który jednak trzeba powiedzieć, że też zachowuje daleko posuniętą powściągliwość, co widać było chociażby na ostatnich posiedzeniach Rady, prawda, gdzie też tak, i ostatnio to już była wizyta pana prezydenta w Paryżu, no ale wcześniej była rada z udziałem też pana premiera Morawieckiego i tam jednak prezydent Macron zachowywał powściągliwość.
Spotkał się z prezydentem Dudą nagle. Tak.
Natomiast wszyscy liczący się kandydaci, czy przynajmniej ci, którzy deklarują udział w przyszłorocznych wyborach, od lewa do prawa, od socjalisty do pani Le Pen.
Patrzą w traktaty, patrzą w przepisy i mówią, Polska ma rację, tak?
Tak, patrzą w traktaty, ale patrzą przede wszystkim w interes Francji, zapatrują się w interes Francji i w nastroje Francuzów.
Aha.
Moim zdaniem to jest również ważne.
Mhm.
Oni wszyscy poparli wyrok Trybunału Konstytucyjnego i nie bardzo sobie potrafię wyobrazić.
W Polsce Trybunału Konstytucyjnego Polskiego w sprawie odniesienia się do orzeczeń TSUE.
Tak, Trybunału Konstytucyjnego w Polsce. Tak, dokładnie tak. I nie bardzo potrafię sobie wyobrazić, żeby w sytuacji, gdy ostatnio, nawet chyba kilkanaście dni temu w Die Welt opublikowano taki tekst, w którym wskazano, że sceptycyzm wobec Unii Europejskiej we Francji to jest blisko 60%. Ja sobie nie potrafię wyobrazić w tym kontekście tego, żeby polityka europejska nie zdominowała kampanii wyborczej we Francji i mam takie wrażenie, że niezależnie od tego, kto wygra, to jednak zgody na to, żeby taką metodą uzurpacji, gdzieś tam jakimiś pozatraktatowymi metodami zacieśniać integrację europejską kosztem kompetencji państw członkowskich po prostu nie będzie.
Tudzież, żeby TSUE było takim niedemokratycznym nadrządem, można powiedzieć, nad wszystkimi innymi rządami państw członkowskich. Na to pewnie też zgody po prostu w żadnym państwie członkowskim nie będzie.
No, to jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa, panie redaktorze, dlatego że kiedy czytamy Gazetę Wyborczą, TVN, słuchamy, czy tam wypowiedzi polityków Platformy Obywatelskiej, to oni mienią się demokratami.
Ale...
No, demokraci, demokracja zagrożona. To jest bardzo ciekawa sprawa, dlatego że proszę zwrócić uwagę, że żaden sędzia TSUE nie ma żadnego, dosłownie żadnego demokratycznego mandatu.
Mandatu.
Co więcej, jakby pan spytał przypadkowego przechodnia, zrobić taką ankietę, tak, na ulicach Poznania, to założę się z panem redaktorem, że 99% ludzi nie będzie miało w ogóle pojęcia, co to są za ludzie, skąd ci sędziowie się biorą, jaki jest proces ich nominacji.
Tak. Oczywiście. 99,9 nawet.
Co więcej, powiem jeszcze jedną rzecz. Otóż zanim nie zmieniono zasad funkcjonowania Polskiej Krajowej Rady Sądownictwa, to sędziowie w Polsce, ci, którzy nie byli nominowani już przy udziale tej nowej Krajowej Rady Sądownictwa, również nie mieli żadnego demokratycznego mandatu.
Mhm.
Ja jestem może niespecjalnie, powiedziałbym, pasjonatem tej demokracji liberalnej, ale mimo wszystko sprzeciwiam się w sposób stanowczy wszelkiej formy tyranii. Wszelkim formom tyranii się sprzeciwiam. Ja się po prostu...
A tu takich znamion możemy się dopatrywać.
Ja się boję po prostu tyranii, boję się także rządów prawników czy sędziokracji. Ja się tego po prostu obawiam.
Panie mecenasie, korzystając z obecności pana w studiu, jeszcze chciałem, jeśli pan pozwoli, poruszyć jeden wątek. Na koniec mamy co prawda już niewiele czasu, ale chociaż króciutko, gdyby pan się zechciał odnieść. Najpierw pozwoli pan, że zacytuję dosłownie jedno zdanie z Gazety Polskiej o pewnym sędzim.
Andrzeju Sterkowiczu. Piszą tak. Sędzia Andrzej Sterkowicz wydaje surowe wyroki za pisanie o zarejestrowanych agentach bezpieki PRL-u. Jest wyznaczony do takich spraw, mimo że jego ojciec był w PRL-u zarejestrowanym kontaktem operacyjnym SB, pisała Gazeta Polska swego czasu. A dlaczego przywołuję ten cytat? Bo właśnie pan sędzia Sterkowicz postanowił odrzucić decyzję wojewody o legalności Marszu Niepodległości, czyli mówiąc krótko, no, nie zgodził się na to, by Marsz Niepodległości w tym roku się odbył. Jak to można interpretować? Co pan o tym myśli?
Panie redaktorze, no, wydaje mi się, że Marsz Niepodległości się odbędzie, dlatego że
Tak organizatorzy twierdzą.
ja nie wiem, co twierdzą organizatorzy, ale zakładam <laughs> tak po prostu zdroworozsądkowo, że Marsz Niepodległości się odbędzie. I myślę, że mądrość sędziowska jednak nakazywałaby, bo sędziowie zazwyczaj też no, kierują się taką pewną cnotliwością w wydawaniu swoich orzeczeń, która wiąże się też z tym, że po prostu no, nie są oderwani od rzeczywistości. Mam wrażenie, że to orzeczenie jest trochę oderwane od rzeczywistości. Ono ma charakter konfrontacyjny i prowokacyjny. No bo w końcu chodzi o wolność zgromadzeń. Chodzi o to, że jednak ten marsz odbywa się tam co roku od wielu lat.
Znaczy ma nie być Marszu Niepodległości, za to ma być Marsz Kobiet.
No tak, ale to wiadomo, tam chodzi o to, że Marsz Niepodległości jest imprezą cykliczną i wydaje mi się, że to jest oczywiste.
Tak, tak. Już nie chcę wchodzić w te niuanse.
No, mam wrażenie, że to jest jakaś konfrontacyjna decyzja. To znaczy służy to nie temu, żeby przeciwdziałać organizacji Marszu Niepodległości, tylko mam wrażenie, że służy to temu, żeby można było w jakiś sposób tą imprezę stygmatyzować w mediach wiadomego nurtu. I do tego się to sprowadza w moim przekonaniu.
Ale mimo to i tak prawdopodobnie się odbędzie. Kto wie, czy ta decyzja się nie przysłuży też temu marszowi i nie będzie po prostu na nim więcej ludzi, polskich patriotów.
No, zapewne może się przysłużyć.
Bardzo panie mecenasie dziękuję za przybycie do studia i za te wszystkie wyjaśnienia i za rozmowę. Publicysta, prawnik, mecenas Mikołaj Drozdowicz, dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.